Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
Jeden,
Jeden, dwa, trzy,
dwa, trzy, cztery.
Cztery.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. La La. Po. Teletubbies. Teletubbies.
Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Pewnego dnia wszystkie teletubisie były bardzo, bardzo wesołe.
Bardzo, bardzo wesołe.
Cztery wesołe teletubisie wokół drzewa skakały. Jeden z nich odszedł na bok i tylko trzy zostały.
<laughs> O.
O!
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy teletubisie wesoło hasały. Jeden z nich się schował.
O! O!
O!
O!
O!
<laughs> Gdzie Dipsy?
Gdzie Dipsy?
I już tylko dwa zostały.
Raz, dwa.
Raz, dwa. <laughs>
Dwa teletubisie biegały sobie tu i tam. Coraz szybciej i szybciej. Aż jeden z nich został sam.
E. Ojej, zmęczona. O. O.
Jeden teletubiś na górce sobie spał. A kiedy się z niej sturlał, żaden teletubiś nie został nam.